Nad zalewem w Mogielnicy piątego sierpnia młodzi wędkarze rywalizowali o Puchar Burmistrza. Do zawodów przystąpiło tym razem troje uczestników, którzy nie bali się złej pogody.
Co to za osiągnięcia masz sportowe takie? Co?
Dużo mam.
Ale to znaczy w, w jakiejś dyscyplinie jesteś tu bardzo, bardzo, bardzo e, popularny, tak?
W ringo, w piłkę nożną gram, tenisa uprawiam, lekka atletyka.
Ringo? A, a w Ringo, w Ringo co?
Jestem mistrzem Polski.
Mistrzem Polski jesteś?
Tak.
I, i, I gdzie te zawody odbyły się, że mistrzostwo zdobyłeś?
W Warszawie.
I co, lubi, lubisz bardzo tą dyscyplinę?
No, w miarę lubię.
A do wędkarstwa to kto cię zaszczepił taką żyłkę? Tata?
Tata.
Tata? A masz jakieś osiągnięcia już, jeśli chodzi o, o, o wędkarstwo?
Tak. No, brałem na przykład udział w zawodach rok temu.
Mhm.
No, a wtedy nie pamiętam, które miejsce miałem już.
Mhm. To udało ci się coś takiego znaczącego złowić w swoim takim tak krótkim chyba <laughs> na razie y, zamiłowaniu, co? Bo, bo ile lat, ile lat już jeździsz na ryby?
No, pięć.
Pięć lat już?
Tak.
Ojejku, a, a złowiłeś coś taką, taką no, grubszą jakąś sztukę?
Tak, łowiłem.
Czyli?
Na przykład raz łowiłem karpia, który miał mm, tak około sześćdziesiąt coś wtedy miał, nie pamiętam dokładnie. A to było kiedyś na grunt, coś tam tata mi pomagał, wtedy byłem jeszcze mały, miałem może siedem sześć lat i wtedy tata mi pomagał przy tym.
I co, wyciągnąć tata pomógł?
Tak.
No bo on był, a ile on miał? Z kilka kilogramów?
No.
Łowisz często?
No teraz w wakacje nie łowiłem, ale łowię tak to.
Łowisz?
Tak.
Mhm. A co dzisiaj myślisz, że przy tej pogodzie dobrze jest łowić? Bo troszeczkę pada. Ty masz świetny sprzęt, tu chyba trochę tata pomógł, bo i parasol, wszystko, tak?
Tak.
Mhm. Myślisz, że taka pogoda jest dobra do łowienia?
Taka średnia.
Średnio?
Tak.
Mhm. A co tu można na tym akwenie złowić?
Szczupaki, karpie, linki, płotki. No dużo jest.
Czyli jest trochę ryb tutaj.
Tak.
Hmm. Super. Dobrze, to co? Życzę ci powodzenia. Zobaczymy, jaki wynik będzie, co?
Zobaczymy.
<laughs> No to dzięki, na razie, cześć. No. Witam cię, Kingo.
Dzień dobry.
Cześć, słuchaj, tutaj widzę, że e, trochę zanęty w jednej ręku, a w drugiej wędka. Już trochę tak e, profesjonalnie łowisz z tego, co widzę. Mhm. Jak długo?
Co?
Jak miałam z osiem lat, z dziewięć zaczęłam jeździć na zawody.
Już przy ośmiu, dziewięciu latach.
Tak.
I co w tych zawodach taka trochę na początku chyba było ciężko, ale, ale już
Właśnie na początku było łatwiej niż teraz.
łatwiej. <laughs> Czyli mniejsza konkurencja była wiekowa chyba, tak?
Tak.
Zapewne. A jak tam z osiągnięciami, jeśli chodzi o takie połowy, bo często byłaś na tym akwenie tu w Mogielnicy?
Znaczy tutaj na zawodach jestem drugi raz, ale ogólnie tutaj nie łapię, głównie to gdzie indziej. W takich innych miejscach z tatą jeżdżę.
Aha. I tak naprawdę chyba tata zaszczepił tą żyłkę.
Tak.
Co? <laughs> I polubiłaś wędkarstwo?
Tak.
Raczej tak. I co? Takie sukcesy, możesz mi powiedzieć jakąś taką naj, może największą, może nie, taką jedną z większych ryb, która, którą pamiętasz?
Znaczy no dużo ich było.
Dużo ich było już, <laughs> aż nie pamiętam, ale taka, która ci, nie wiem, sprawiła trudność w związku z wagą, tak
Na jednych zawodach chyba złapałam karpia takiego większego.
większego karpia.
Tak.
Kilo, kilo dwa, trzy, nie pamiętasz?
Nie, nie pamiętam dobrze. Nie.
Ale co, trudności miałeś z wyłowieniem chyba?
E, tak.
Pomagał ktoś?
No tata.
Tata <laughs> pomagał jak zwykle, ale powiem ci szczerze, że chyba tak nie za dużo kobiet e, łowi, lubi, lubi wędkować, co?
E, Jak byłam na zawodach e, tam u taty z pracy, to dużo dziewczyn łapało.
Mimo wszystko.
Tak.
Czyli kobiety też lubią e, ryby łowić, tak?
Tak. Tak.
A słuchaj, a zapytam, tu jeśli chodzi o akwen w Mogielnicy, bo tu tak mi się wydaje, że to są dobre warunki, nie tak?
E,
Trochę ryb jest, tylko trzeba...
tylko trzeba umieć łapać.
Trzeba umieć <laughs> łapać. Dokładnie. Słuchaj, i co myślisz dzisiaj? Jakiś połów taki, ta pogoda sprzyja, nie sprzyja?
Myślę, że będzie dobrze.
Tak?
Mhm.
Zobaczymy. Z całego serca życzę, tak. No to na razie, cześć.
Dziękuję.
Podbieraki, siatki. To dużo z tego sprzętu masz, nie?
Trochę się nazbierało przez lata.
A jak długo wędkujesz?
Z siedem lat.
Siedem lat już. Puh. Jak widzę od samego początku, to masz mnóstwo zajęcia tutaj.
No.
I to są przynęty jakieś, tak?
Tak, tak.
A, widzisz. I to mieszasz z jakąś ziemią? Co to jest?
A co te robaki?
Tak.
No, taka ziemia jakby.
Mhm. I to myślisz, że w ciągu dwóch godzin to ci przy... płyną tutaj, tak?
Mam taką nadzieję.
I co to w pewnym momencie będziesz po prostu dokarmiał po trochu, po trochu, tak?
Tak, tak.
No przygotowanie tu jest, widzę, że, że to nie jest takie proste, że wędkę się weźmie i, i zaraz łowi, nie?
Nie.
<laughs> I to już jest siatka na złowione ryby.
Tak, tak. Ładnie.
I jaki plan dzisiaj? Na... <laughs> Obrany? Ile kilogramów?
A, a nie mam. Znaczy, nie, nie, nie mam pojęcia.
Nigdy nie, nie, nie planujesz?
Nie.
I te okrągłe kulki to też jest przynęta.
Yy, tak.
Świetnie. I tak naprawdę to co jedną wędkę, czy kilka?
Znaczy mam dwie w zapasie.
Aha. A tutaj jest jedną wędką chyba regulamin.
Yy, tak.
Mhm. Także skoncentrowany jesteś, porozmawiamy może później. Także dzięki śliczne.
Proszę bardzo.
Życzę powodzenia, czego myślę, że od, na odpowiedź nie, nie, odpowiedzi nie uzyskam. <laughs> No na razie, cześć.
Dziękuję.
Po kilkugodzinnych zmaganiach ogłoszono wyniki. Pierwsze miejsce zajął Michał, drugie Kinga, a trzecie Anatol. Gratulujemy!